Siemano. Gdzie idziemy?
Do lasu go wywożę.
Nie, idziemy zobaczyć do lasu, czy są grzyby, nie?
Jasne, jasne.
No i jedziemy. Jak tu się kamerę przewraca? Nie przewracam. Jedziemy rowerami, także...
Czesela?
Dobra, weszliśmy do lasu i Martyna znalazła już jakieś małe grzybki, maślaczka, takiego ło. Fajny, mały, ale my idziemy rowery odstawić. Wtedy będzie można na luzie chodzić i szukać grzybów. O, kolejnego znalazłem, małego. Gdzie rowery odstawiamy?
Tutaj na tym, na skrzyżowaniu.
Dobra. I wtedy zaczniemy szukać. Idziemy tam najpierw?
No i to chodził.
Co?
Chodził tam.
Skąd wiesz?
No bo widać, że jest wydeptana droga.
Ciekawe, czy te pudełko od, plaś, od ptasiego mleczka ciągle tu leży. Drugi rok. Co, masz coś?
Oj nie, to już zgniły masz trochę.
Zgniły maślak. Ej, te pudełko od ptasiego mleczka ktoś wyrzucił w końcu. Po dwóch latach, ty, nie wierzę. Brawo. Tu zawsze było od groma maślaków. Ale nie ma. Sorry za pociąganie nosem. Patrzcie, jednak kurde, jest to opakowanie. Kiedy się naprawdę wyniosę?
No to dzisiaj wyniesie.
Dzisiaj wyniesiemy, dobra.
Bo będą... Wyłączyłeś?
Nie. Wyłączyłeś? Nie, nagrywa się ciągle.
<laughs> Co on powiedzieć?
A co? A to powiedz.
Nie.
Będą pierdolić w komentarzach.
Tak, że nie wyniosłeś, było trzeba wynieść, dwa lata czekasz.
No. Niech przyjadą i sprawdzą, czy wyniosłem. Nie ma grzybów.
La, la, la. A nie. Roślinki tu zgniły.
Ty, ja tam nie idę.
Dlaczego?
A tu jaka ziemianka.
To dla ciebie.
Bo się boję zejść tędy.
No weź to.
Ślisko jest. Połamię się, kurwa. Połamnę się.
Na dupce zjedz, jak to było.
Na dupce. Pies spodnie mam.
Wybrał się książulo do lasu w białych spodniach.
Kurde, ja walczę, jakby to była góra jakaś dziesięciometrowa. Tymczasem górka.
Tu Martynę wpierdolę, będzie niegrzeczna. Się tu spać. I na razie grzyba nie widać.
Zdejmij spodnie, popatrzymy.
Tylko te małe na początku.
To jest ciepło, co?
Nie, tak sobie. Kolejna przeszkoda. Ale schody prawie. O kurwa, wybyli ja, jakbym się spitolił. Nie widać grzyba.
No, to zawsze było mnóstwo. Może jeszcze nie czas.
O, tu jest coś. Co to?
Co to?
Co to jest za grzyb? To nie maślak chyba nawet.
Nie, otwórz kolejny.
Strójek. Co to? Tam jakiś znak jest nowy, czy mi się wydaje? A nie, to było chyba. Dawno tu nie byliśmy. Chyba nic z tego nie będzie.
Nie, chyba nie ma jeszcze grzybów. Trzeba.
Odczekać. Trochę. Quick, quick.
A tych tablic nie było, są nowe, rzeczywiście, zobacz.
O, regulamin.
Co to? Pająko mucha. Pająko. Patrzcie sobie, kurwa, selfiaczki robi. I pstryk, i pstryk, i pstryk, kurwa, i pstryk. Znajdźcie wiewiórkę na zdjęciu. A ja piosenkę nagrałem. Nie ma grzybów. Nie ma, nie ma grzybów, nie ma tu. Nie ma grzybów. Nie ma grzybów, nie ma grzybów tu. Nie ma grzybów. Nie ma grzybów, grzybów, grzybów tu. Tu, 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 tu. Ach, jednak lepsze są ryby, bo ryby to zawsze są, panie. A grzybów to zawsze nie ma. A tu są jakieś takie trujokini. Trufla to to nie je, panie. Trufel to to nie je, panie, nie? O, ta se fotografuje teraz się spod psiochy. Nie ma grzybów. Nie ma grzybów, nie ma grzybów tu. Co ty tam pierdolisz? Nie ma grzybów. Nie ma grzybów, nie ma grzybów tu. Ej, a podskocz na trzy, cztery, dobra? trzy, cztery. Widzicie, jak pstrykłem ją? Nie ma grzybów. Nie ma grzybów, nie ma grzybów tu. Nie trzeba pod filmik soundtracków żadnych podkładać. Nie ma grzybów. Nie ma grzybów, grzybów nie ma tu. Nie ma grzybów. Nie ma grzybów, nie ma grzybów tu. I filmik będzie pod tytułem Nie ma grzybów. Dobra, pozuj.
Nie, coś ja dzisiaj muszę mieć ten, żeby zdjęcia spoko wychodziły, a one nie wychodzą.
Pozuj. Pozujesz?
Spoko. Po co to nagrywasz? Tak w ogóle. Co? Cicho, bo kto...
Co robisz?
Chcę zobaczyć, jak odzwierciedli mi ten aparat.
No i co z tymi grzybami? Co?
Co ty chcesz?
Myśmy zdję- sesje zdjęciowe i TikToki, to co z grzybów?
A to ja ci poradzę, że nie ma grzybów. No kurde, weź, bo ja chcę tutaj z tobą. Uspokój się! No weź, no!
No nagrywamy TikToka teraz.
Jakiś filtr, zobacz. Znowu mnie obśliniasz. Jeszcze nawet nie włączyłam nagrywania, a ty już mnie obśliniłeś.
No dawaj no.
No ja nie mogę tak o...
Tak trudne w tych czasach znaleźć kogoś, by nie chciał zawracać. Kogoś, co chwyci za rękę i będzie tuż obok i już nie odejdzie.
Z tobą razem coś nagrywać.
Dobra, część druga nagrywania TikToku.
Zajebista.
Powiem, że kocham cię w tobie i jestem z twoich snów. Ja.
Ja chyba z tobą nic nie nagram dzisiaj. Boże, piegi moje było widać.
Nagrywamy?
Nie.
A co z grzybami?
Zdejmuj spodnie, będzie grzyb.
Treści przeznaczone dla osób pełnoletnich.
Tak.
Dobra, koniec tego filmu. Nara. Zatwerkuj. A ja zrobię pał, pał, pał.
<laughs> Dobra, weź.
No dawaj. Kurwa, złapałem. Złapiesz? Pusta jest.
Nie.
Już nie jest na łyka.
Nie chcę. Zrób mi jeszcze ładne zdjęcie tutaj i ten.
Dobra. Cyk, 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 cyk. Już.
A ładne są?
Śliczne.
Uspokój się! No weź no!
No nagrywamy TikToka teraz.
Jakiś filtr, zobacz.
Znowu mnie obśliniasz.
Trudne w tych czasach.
Jeszcze nawet nie włączyłam nagrywania, a ty już mnie obśliniłeś.
No dawaj no.
Rękę i będzie tuż obok.
No ja nie mogę tak o...
Tak trudne w tych czasach. Znaleźć kogoś, by nie chciał zawracać. Kogoś, co chwyci za rękę i będzie tuż obok i już nie odejdzie.
Z tobą razem coś nagrywać.
Nie chciał zawracać. Kogoś, co chwyci za rękę i będzie.